Przed Państwem dom należący do miłośników zieleni. Chętnie oddadzą go w ręce osób tak samo kochających przyrodę, ponieważ włożyli tu mnóstwo pracy i swojego serca, by mieszkanie tutaj zbliżyło bardzo do natury. Zapraszam na prezentację. Już od progu czujesz jakość życia, do której chce się wracać. Elegancki hol od razu robi świetne pierwsze wrażenie. Na parterze stylowa łazienka, idealna dla gości, jak i na szybki prysznic. Pomieszczenia zaprojektowane przez architekta są zarówno piękne, jak i praktyczne. W salonie zachwycą Cię okna, które wpuszczają mnóstwo naturalnego światła. A kominek w części wypoczynkowej tworzy wyjątkową atmosferę w chłodniejsze dni. Ergonomiczna kuchnia z wygodnymi sprzętami sprzyja wygodnemu gotowaniu. A widok z okna pozwala witać przybywających gości. Dom urzeka detalami. Marmurowe parapety dodają mu szlachetności i ponadczasowego charakteru. Gabinet lub sala fitness z widokiem na zadbany ogród pozwala pracować z czystą głową, a ćwiczyć w naturalnej, kojącej atmosferze. Z domu jest przejście do garażu na dwa samochody i funkcjonalnego pomieszczenia gospodarczego. Eleganckie dębowe schody na jasnej klatce schodowej prowadzą na piętro, gdzie czekają przestronne pokoje. Mogą pełnić funkcję sypialni, bawialni, pracowni, pokoju multimedialnego, biblioteki lub kreatywnego atelier. Możliwości są niemal nieograniczone. W master bedroom do dyspozycji przyszłych właścicieli jest osobna duża garderoba. Komfort, który naprawdę czuje się na co dzień. Na tym poziomie znajduje się również duży salon kąpielowy z wanną oraz pralką, co pozwala wygodnie połączyć relaks i codzienne obowiązki. Wszystkie pokoje mają co najmniej dwa okna, które wpuszczają światło niezależnie od pogody. Właściciele rozpoczynają pięknie dzień dzięki bajecznemu widokowi z ich sypialni na Dolinę Cybiny. Ogród to prawdziwy skarb tej nieruchomości. Doskonale zaprojektowany, z aksamitnym trawnikiem i roślinnością, która zachwyca kolorami od wiosny do zimy. Starannie dobrane rośliny tworzą spójną, pełną harmonii kompozycję. Pysznym atutem jest sad ze śliwami, jabłoniami, gruszami, wiśniami i aronią, który daje możliwość cieszenia się świeżymi owocami prosto z drzewa. Na działce znajduje się także szklarnia, idealna do uprawy ziół, pomidorów czy kwiatów. Pozwala to pielęgnować pasje ogrodnicze przez cały rok. Profesjonalne utrzymanie z dbałością o detale sprawia, że ogród i dom tworzą wyjątkową, spójną przestrzeń. Miejsce, które naprawdę pozwala odpocząć, żyć wygodnie i cieszyć się każdym dniem.